Hej, witamy w naszym drugim vlogu. Dzisiaj opowiem Wam troszeczkę o przyczepie. Troszeczkę Mariusz pokaże z zewnątrz, jak ona wygląda, a potem pokażę Wam też, jak wszystko wygląda w środku. I chwileczkę może porozmawiamy o tym, o czym trzeba pomyśleć kupując, co potrzeba jeszcze dokupić już po zakupie przyczepy. I tak postaramy się w miarę szybko, żeby Was nie zanudzić. Dobra wiadomość jest taka, że wczoraj rząd walijski ogłosił poluzowanie obostrzeń, więc wszystkie nasze plany kwietniowe e, wypalą. Także dzisiaj właśnie dlatego przywieźliśmy przyczepę, żeby ją całą wyczyścić z zewnątrz i w środku. Też powkładać już pełno rzeczy, które też powyciągaliśmy na zimę, żeby, żeby nie były przez zimę w przyczepie. Także będziemy już, już szykować przyczepę na wyjazd za trzy tygodnie czy dwa?
Trzy tygodnie, trzy tygodnie, drugiego kwietnia.
Trzy tygodnie. Tak. No i co? Dużo osób teraz pyta, na co zwrócić uwagę, jak kupujemy przyczepę. Zrobił się wielki boom, zresztą kilka osób, które poznaliśmy też dzięki Instagramowi i zakupiło przyczepę. Mamy nadzieję się z nimi gdzieś spotkać w terenie. No na co trzeba zwrócić uwagę, no w zależności od budżetu, tak? Ale przede wszystkim no Mariusz zawsze zwraca uwagę, żeby nie było żadnych purchawek na ścianach, tak? Żadnych oznak wilgoci czy zapachu, bo jeżeli to już jest w ścianach czy, czy w podłodze, to nawet jeżeli ktoś będzie chciał kupić starą, ale ją całą przerobić, to już może być potem problem i tak, i tak. Na co jeszcze zwrócimy, zwracać uwagę trzeba?
Wszystkie sprzęty czy działają, czyli gaz, prąd, woda. Um, podłączyć najlepiej taką przyczepę właśnie do, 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 do wody, zobaczyć, czy, czy truma grzeje ciepłą wodę, czy nie. Um, co jeszcze, czy wszystkie gniazdka w środku działają, czy ogrzewanie działa, to jest bardzo ważne.
No, my mieliśmy problem z wodą w pierwszej przyczepie, bo właściciel nie był w stanie nam jej podłączyć. Właściwie może byłby w stanie, ale wiedział, co robi i po prostu nam jej nie podłączył. A my, no, laicy, kupując pierwszą przyczepę, no stwierdziliśmy, że no okej, no prąd działa, więc pewnie wszystko jest okej. A okazało się, że był problem z ciśnieniem wody i woda po prostu strzelała.
To znaczy, woda strzelała z kranu, problem z ciśnieniem, znaczy to nie był problem z ciśnieniem wody, to był problem banalny. E, zajęło nam to ponad miesiąc czasu, e, by, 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 by rozwiązać ten problem, a okazało się, że dwie uszczelki e, na, nie wiem jak to się nazywa, to jest na rurze, które do, do, do pompy wody, które są, które, które pobierają wodę właśnie z baniaka.
Róże. Pobierają wodę.
Nie było tych dwóch uszczelek. To była kwestia pięćdziesięciu pików e, na eBayu, by, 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 by kupić takie coś.
Pensów.
E, naprawdę, bardzo szybko założyliśmy i, i działało. Nie?
Ale największy problem było dowiedzieć się gdzie. Także to też jest taki dla Was e, trochę clue, że jeżeli chcecie i myślicie nad zakupem przyczepy, czy nawet, nawet innych rzeczy, jeśli to chodzi o camping czy namioty, to dużo wsparcia dają grupy na Facebooku czy na YouTubie.
Dokładnie.
My tak wiele rzeczy nauczyliśmy się, wiele rzeczy podpatrzyliśmy. Tak Mariusz właśnie też dowiedział się, co może być przyczyną tego pryskania wody, że nie leciała ona ciurkiem, także to jest fajne miejsce, żeby, żeby dużo się dowiedzieć.
Dobra, czyli co, zaczynamy?
Pokażemy Wam teraz, jak wygląda w środku, tak?
Tak.
Dobra. Słuchajcie, jeszcze tak powiemy szybciutko, że przyczepa ma trzy lata, tak? Czy cztery teraz będzie?
Teraz będzie miała cztery w marcu.
Będzie miała cztery, także nie jest jakaś bardzo stara. Kupiliśmy ją po bardzo promocyjnej cenie, że tak powiem. Pani trzymała tą przyczepę w jednym miejscu przez cały rok i płaciła dwa i pół tysiąca na rok opłat za to, żeby tam w tym miejscu być. Tam były różne atrakcje dla dzieci, tam było jezioro i tak dalej. Ale w związku z koronawirusem i tym, że dzieciaki jej pod-, podrosły, już nie chciały jeździć, a koronawirus doprowadził do tego, że musieli płacić, a praktycznie pół roku zeszłego nie używali. I to samo zanosiło się w tym. Ona stwierdziła, że ona woli po prostu opuścić cenę przyczepy i, i, i pozbyć się jej, żeby nie płacić już tej rocznej opłaty, którą musieli uiścić do końca grudnia. Więc my to wykorzystaliśmy i fajnie nam się trafiło, tak.
Udało nam się naprawdę za bardzo, bardzo fajne pieniądze kupiliśmy.
Tak. A też jest kwestia taka, że w ostatnich miesiącach dwóch ceny poszły niesamowicie do góry, także podejrzewam, że, że byłyby jeszcze o wiele, wiele, wiele droższe. Także nam się udało, jesteśmy zadowoleni. I jest to przyczepa sześcioosobowa.
Tak, tak jak mówiłem wcześniej, to przyczepa sześcioosobowa, e, czyli dwa łóżka tutaj, dwa łóżka z tej strony, Beata, może pokażesz? Oraz dwa łóżka piętrowe dla dzieciaków z prawej strony.
Tutaj do góry śpi Oliwia, na dole jest Sophie.
Um, co bardzo ważne, e, łazienka. Może zaczniemy od łazienki.
Nie?
Beata, to, to wytłumacz.
Tu nie ma w sumie dużo do tłumaczenia. Mamy prysznic, także fajnie, bo jest oddzielny. E, umywalka, tu sobie trzymamy różne sprzęty, czy jakieś e, chemię, czy szampony. Jest duże lustro, także fajnie. Przyciemniona szyba, także nikt nam nie spojrzy. No i tyle. Jest. Toaleta jest standardowa, jeśli chodzi o przyczepy. Tutaj mamy dużą szafę, gdzie trzymamy chwilowo różne takie zbyry, że tak powiem, ale generalnie to jest szafa na ciuszki dla dziewczyn.
Beata, może pokaż pod łóżkiem Sofijki schowek. Ja pokazywałem wcześniej, albo pokażę wam, w zasadzie pokażę wam później ten schowek z zewnątrz, jak on wygląda.
Tu mamy malutką kuchnię, która całkowicie nam wystarcza. Mamy tutaj kuchenkę gazową na trzy palniki. Tutaj mamy górnego grilla, którego nigdy nie używaliśmy.
<laughs>
Nie wygląda, jakby był używany, raczej to kurz. Ciężko chodzi, a ten z kolei jest, jest używany i przydaje się. Tu mamy takie na różne rzeczy do sprzątania, jakieś ścierki, gąbki. Też fajne.
A do góry sztućce.
A tu mamy sztućce.
Woda leci, Mariusz dzisiaj podłączył, bo ze względu na to, że chcemy jechać za trzy tygodnie, stwierdziliśmy, że podłączymy wszystko, żeby się nie okazało, że pojedziemy, a coś nie będzie działać. W związku z tym też, że w Walii dopuszczane będzie podróżowanie przyczepami i kamperami, motorhomes, od dwudziestego siódmego marca, ale musisz korzystać z własnych toalet, z własnych pryszniców, czyli no jeżeli by się okazało, że woda nam nie leci lub coś nie działa, to wtedy byłby problem.
Kamperami.
Także dzisiaj sprawdzamy wszystko, jak wszystko działa. A tutaj sobie składujemy coś, co jeździ cały czas, tego nie bierzemy do domu, jakieś kubki, talerze. Jest mikrofalówka.
Pełno, pełnowymiar, wymiarowa mikrofalówka.
Tak. Taka w sam raz pasuje.
No także szafkę.
Tutaj jakieś przyprawy, tu właśnie musimy zwrócić uwagę, co mamy, a nie mamy prawie nic, żeby po prostu za dwa tygodnie, za trzy jak pojedziemy, żebyśmy wiedzieli, co trzeba dokupić. No jest lodówka, lodówka jest całkiem spora. Na takie nasze wypady starcza w zupełności.
Ja może ją włączę, ona teraz jest wyłączona.
Tu jest malutka jeszcze zamrażarka, gdzie można sobie jakiś lód czy coś innego zamrozić. My sobie wozimy w tej zamrażarce przygotowaną już pizzę na ciasto, bo mamy też taki piecyk opalany drewnem, w którym robimy pizzę, bo Mariusz i dziewczyny bardzo uwielbiają, więc często w domu robię po prostu ciasto na pizzę <clears throat> i wtedy mrozimy i w dzień, w którym potrzebujemy, po prostu sobie wyciągamy.
Um, z lewej strony, może ja wytłumaczę, z lewej strony jest łóżko, e, w zasadzie są dwa. Jak zresztą pewnie widzicie, te metalowe tutaj barierki e, się wyciąga i tutaj poziomo jest jeszcze jedno łóżko, e, raczej dla dziecka, ale tutaj spokojnie na dole stolik się chowa, jeden dorosły się wyśpi.
My sprawdziliśmy, że to jest do siedemdziesięciu siedmiu kilogramów, także to już tak, no ja bym też mogła spać.
Łóżka te u góry, na dole nie mają limitu, na, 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 na górze siedemdziesiąt siedem kilo.
Do góry, no. Także to spoko nawet, myślę, że nastolatek większość się wyśpi. Tu mamy kolejną szafę, z której my z kolei korzystamy. Na dole jest schowek. Myślę, że to raczej będzie na buty. Teraz tam jakieś resztki po wodach mamy. No i ogólnie mamy tutaj dużo, widzicie. Tu jest akurat nie tyle schowek, co e, radyjko. Ale jest dużo takich schowków malutkich, gdzie można coś tam pokłaść, jak już pojedziemy.
Z prawej strony, no może ja powiem, z prawej strony, Beata, to ty otwórz, a ja opowiem. Z prawej strony jest cała, nie, to musisz otworzyć górę. Jest cała elektryka, czyli skrzynka, tutaj cała elektryka. Z lewej strony jest truma, a także całe podłączenie wody.
I tutaj też coś jest, nie? Jakieś, o.
Tutaj jest tak, kolejny schowek,
Coś tam można pokładać.
do którego też można od góry coś powrzucić.
Tutaj też jest kolejny schowek. I nasze znaleziska ostatnie, czyli takie fajne rozkładane w górę, co zaoszczędza miejsce suszarka na naczynia. A z kolei tu jest jeszcze po prostu do, do mycia, jak jest potrzeba coś przeprać, coś takiego, też rozkładana e, miska. Także fajnie, bo nie zajmuje dużo miejsca, wszystko jest złożone. A kiedy będzie było potrzeba, to wtedy sobie wyciągniemy. No i co mieliśmy jeszcze powiedzieć? Co generalnie potrzeba oprócz zakupu przyczepy, tak? Czyli po pierwsze, myślę, że potrzebujecie na lusterka, żeby tą przyczepę przywieźć, tak? My o tym nie wiedzieliśmy. Doczytaliśmy dopiero w momencie, jak już mieliśmy przyczepę pod domem. Mariuszowi się gorąco zrobiło, bo okazało się, że tysiąc funtów od jednego lusterka.
Mandat tysiąc funtów. tysiąc funtów jest mandat za, za, za brak jednego lusterka.
Tak, no i także lusterka. Lusterka muszą być, jeżeli samochód...
Nie, nie, to muszą być, po prostu muszą być. Nie ma to...
Chyba że tył samochodu jest szerszy niż przyczepa. Ale nie wiem, jaki to musiałby być samochód.
No właśnie.
No ale więc generalnie trzeba mieć te lusterka. Butle na gaz, tak?
Butla na gaz, um, do tego zbiornik na szarą wodę, um, zbiornik na, na wodę y, czterdziestolitrową, którą podłącza się do trumy. Co jeszcze? Tak na start?
Na start, na start. Na pewno jakiś stoliczek, krzesełka, żeby usiąść na zewnątrz.
A no tak.
E, jakiegoś grilla potrzebujecie, bo wiadomo, że w takich miejscach jak będziecie, to będziecie chcieli sobie coś tam zrobić. No my tutaj polecamy też szukanie na lokalnych grupach na Facebooku różnych rzeczy do karawanu. Często ludzie sprzedają naprawdę fajne rzeczy, które, które nie są zużyte lub są prawie jak nowe. Nam się udało tak kupić Kadak Grill, czyli taki naprawdę wypas barbecue grilla, połączenie z, z możliwością robienia paelli, no cokolwiek byście sobie nie wymyślili. E, historia była taka, może ty opowiesz, bo to ty z tym panem pisałeś.
Historia była taka, że e, w zeszłym roku w sierpniu, tak w sierpniu, e, ten pan pojechał na wczasy z swoją żoną pod namiot. E, kupili sobie namiot, e, stwierdzili, że będą, e, że chcą tak spędzić wolny czas.
I ogólnie, że chcą tak jeździć.
I chcą tak, chcą tak jeździć. Kupili nowy namiot, kupili właśnie tego grilla nowego. Podczas ich pobytu, co pierwszy, pierwszych kilku dniach był wielki sztorm w Wielkiej Brytanii. Zresztą my w tym czasie też byliśmy w Kornwalii i, i, i też doświadczyliśmy tego sztormu.
I też się działo.
Bardzo się działo. Połamał im ten namiot. Żona powiedziała, że to był pierwszy, ostatni raz, kiedy pojechali pod namiot. No i właśnie, i sprzedawali wszystkie rzeczy, między innymi tego grilla, i kupiliśmy za bardzo fajne pieniądze.
Bardzo, bardzo fajne. I tak samo kupiliśmy przedsionek do przyczepy. No, Ludzie nie ka-, czasami mówią, że to nie jest coś, co jest potrzebne. No dla nas my sobie nie wyobrażamy nie mieć przedsionka, szczególnie w Wielkiej Brytanii, kiedy, kiedy pogoda nie jest aż taka super ekstra, że wystarczy ci tylko ta wyciągana pergola, więc my tam chowamy deski dla dziewczyn do pływania, my tam rowery, no dużo rzeczy, które po prostu nie chcemy, żeby sobie leżały na wierzchu, czy też nie chcemy, żeby sobie ro-, robiły się mokre podczas deszczu.
Rowery.
Także dla nas przedsionek też jest miejscem, gdzie sobie wieczorem, jak już się robi za zimno na zewnątrz, to my sobie wchodzimy do niego i sobie tam siedzimy, gramy w karty czy w jakieś gry z dziewczynami.
Mamy tam taką małą grzałkę, którą kupiliśmy, więc jest ciepło.
Tak.
Teraz dokupiliśmy też y, trzy wielkie światła, także, także powinno być fajnie.
Nie. My, my w każdym razie polecamy ze względu głównie też na, na to, żeby tam przechowywać różne rzeczy.
Także, także zakup przyczepy to jest tylko początek, prawda?
Tak, my tak myśleliśmy, że to jest, <laughs> że to już wszystko, ale też jeżdżą, jeżdżąc podpatrzyliśmy wiele rzeczy, o, że to jest fajne, o, to jest fajne.
To jest początek wydatków.
Na początku mieliśmy na przykład zwykłe tam krzesła rozkładane, takie typowo turystyczne, no ale Mariusz podpatrzył takie naprawdę fajne krzesła z, po-, z podnóżkami i, i tak dalej.
Suszarka też do rzeczy, też wydaje się, jak idziemy na plażę, żeby wysuszyć, idziemy na plażę, e, później żeby te wszystkie rzeczy wysuszyć, żeby to gdzieś na jakichś sznurkach nie wisiało, suszarka.
Tak. I to też o czym nie pomyśleliśmy jadąc pierwszy raz, po prostu tak wychodzi wszystko w praniu wiele rzeczy, że, że, że człowiek potrzebuje.
Jasne.
No z tym przedsionkiem jeszcze dokończę, tak że pan sprzedawał za połowę ceny u nas w mieście, bo po prostu zmienił sobie przyczepę na, na motorhome. Po polsku motorhome to nie jest camper van, to jest...
Ja też nie wiem, jak jest po polsku.
<laughs> Dobra, jak nam się przypomni, to wam powiemy. W każdym bądź razie no nie potrzebował już dom na kółkach, tak.
Dom na kółkach. Ej.
<laughs> No i, i on po prostu już tego nie potrzebował, także mieliśmy super, super, nam się udało.
Czy nam się udało? Jeszcze, jeszcze nie otworzyliśmy tego. Kupiliśmy troszeczkę kota w worku, jest...
Znaczy otworzyliśmy, wyłożyliśmy, widzimy, widzieliśmy, widzieliśmy, że jest w dobrej kondycji, bo nie ma żadnego przetarć, żadnych dziur, nic takiego, no ale to już jest pompowane, tak?
Ale tylko i wyłącznie, tylko i wyłącznie w salonie.
Więc się okaże przy pierwszym rozkładaniu, czy jest wszystko w porządku.
Tak.
No i, i tyle, ja myślę, z takich podstawowych rzeczy. To myślę, to jest wszystko. Nawet dużo rzeczy wychodzi w praniu, dużo rzeczy można podpatrzeć. No i chyba lepiej nie szaleć na początku, kupować wszystko na raz, bo potem się okaże, że może, może wy tego nie potrzebujecie, albo, albo nie wiem, potrzebujecie coś troszeczkę innego. Także fajnie jest jechać i, i wtedy sami sobie wyrabiacie zdanie i podpatrzycie, a to w tych czasach zamówić coś na internecie i mieć dostarczone w ciągu jednego, dwóch dni to nie jest problemem. O, ciekawe jakość, jaka będzie nagrania podczas tego, jak na zewnątrz akurat pada grad.
No właśnie, yy, wyczyściliśmy dzisiaj yy, przyczepę w środku, z zewnątrz.
Przyczepę.
E, no, a teraz pada, pada grad. Super.
No i to jest tak na tyle. Myślę, że zobaczymy się za trzy tygodnie, będziemy już fajnie gdzieś na polu.
Ale nie, ale jutro jeszcze.
Ach tak, jutro. Jutro plan jest taki, że chcemy spróbować naszego pływania na, na deskach, na supach. Także pojedziemy nad kanał pobliski, bo możemy się już do pięciu mil poruszać, więc tak powiedzmy, że dojedziemy i to będzie to pięć mil. <laughs> No i jesteśmy gotowi, mamy wszystko, wszystko, całe ubrania pokupione, także, także jedziemy popróbować. Chcieliśmy iść na typowe szkolenie z instruktorem, ale niestety nie zapowiada się na szybkie otwarcie takich miejsc. Samym supem można pływać, jeżeli jesteś samemu, ale jeśli chodzi o firmy, które dają szkolenia, są to często firmy, które oprócz tego mają jeszcze inne miliony rzeczy, których nie mogą robić jeszcze w danej chwili, więc po prostu zostają jeszcze cały czas zamknięci. Więc sami spróbujemy, zobaczymy, jak nam to pójdzie. Mamy nadzieję, że wrócimy <laughs> cali, żona się nie utopi.
No na pewno, na, na pewno się wykąpiemy i to nie raz.
No, także też może coś nagramy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. To trzymajcie się i jeżeli Wam się podobało, to subskrybujcie. E, na pewno komentujcie, jeżeli chcecie coś się dowiedzieć lub zapytać.
No i komentujcie.
E, z biegiem czasu będzie to o wiele bardziej, myślę, e, ciekawe i, i będzie się dużo działo. Więc pozdrawiamy.
Wszystkiego dobrego. Kilka słów na temat naszej przyczepy z zewnątrz. Jest to sześcioosobowy, sześcioosobowa przyczepa marki Swift Archway Sport. A, no i tak. A, może zaczniemy od lewej strony. A, z lewej strony kasetka na nieczystości stałe i płynne. No niestety ciężko mi to zrobić. Okay, tak to wygląda. Standardowa szara kaseta. A tutaj wlew do różowej wody, do wody do słuczki, do spłuczki. Szara woda oraz jej podłączenie. Testujemy to, ponieważ za trzy tygodnie jedziemy do północnej Walii, więc chcemy, żeby chcemy się, chcemy się upewnić, że wszystko, wszystko działa. Dlatego mamy też podłączoną wodę, czterdziestolitrowy baniak, podłączony jest do trumy, a obok tego jest, no właśnie, mamy baterię oraz podłączenie prądu. Przód przyczepy to jeden wielki schowek. I tutaj mamy dwie butle. Jedna butla jest to Safefill, którą, um, którą można napełnić na każdej stacji Morrisona. Także koło zapasowe oraz, oraz wszystkie rzeczy potrzebne do serwisu, czyli do wody szarej oraz bieżącej. A z tej strony mamy dwa schowki, jeden z lewej z przodu, jeden, jeden z tyłu. Um, co ważne, tutaj z lewej strony chciałbym Wam pokazać, mamy podłączenie do gazu. Hmm. Tak jak wspominaliśmy, kupiliśmy dość fajnego grilla, który jest na gaz i chcemy go w tym roku wypróbować.
Właśnie podłączyć go do gazu. Um, z tej strony mamy z kolei schowek, do którego jest dojście od wewnątrz i od zewnątrz. Dość pojemny. Gniazdko dwieście trzydzieści. Tutaj właśnie podpinamy naszą grzałkę, jak siedzimy w, w, w awningu. A także z tej strony mamy schowek, który jest, który jest pod sofiki łóżkiem. Też w miarę pojemny. Dużo kartonów. Tył karawanu wygląda tak. A standardowe, em, standardowy bike rack, y, czyli coś, po co się podczepia rowery. E, no właśnie, ja pytałem na, ja pytałem na, na Facebooku, co zrobić. Czy lepiej trzymać rowery z tyłu, e, z tyłu przyczepy, czy na dachu. Dużo osób, e, było podzielone zdania, ale dużo osób powiedziało, lepiej trzymać na dachu samochodu, ponieważ e, gdy mamy karawan, to bardzo ważne jest, żeby wszystkie ciężkie rzeczy były na przodzie karawanu. Mając rowery na tyle karawanu, to co najmniej trzydzieści czterdzieści kilogramów, więc ta równowaga może być troszeczkę zachwiana, dlatego ja wam może pokażę. Kupiłem całkiem niedawno takie roof bary, też ma ciule, na których będą jeździć nasze rowery. Dwa rowery na górze, dwa rowery w środku w przyczepie. Tak wygląda jeszcze raz nasza przyczepa z zewnątrz. Mam nadzieję, że Wam się podoba.